Kiedy byliśmy w Gdańsku, babcia pokazywała mi pomnik stoczniowców, którzy zginęli w strajku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Wspominała też o tym, że dziesięć lat później wybuchł tam wielki strajk, który zmienił naszą historię.
Twoja babcia wcale się nie myliła. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku rozpoczął się strajk okupacyjny w Stoczni Gdańskiej. Bezpośrednią przyczyną wybuchu strajku było bezprawne zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz, ale stoczniowcy domagali się również podwyżki płac.
Jak przygotowano się do strajku?
W przygotowaniach brał udział Bogdan Borusewicz, tłumacząc swoim kolegom, z którymi strajkował, czego unikać.
Po pierwsze, nie wyprowadzać ludzi na ulicę, bo nie da się tłumu na ulicy kontrolować, bo się zaczną burdy, prowokatorzy, normalne przestępstwa. Po drugie, negocjacje zaczynać od najtrudniejszych postulatów, a podwyżka płac na koniec. Żeby nie skończyło się tak, że dadzą podwyżki i będzie po wszystkim. I wszyscy przyłączyli się do strajku?
Tak wspominał ten dzień jeden z inicjatorów strajku, Jerzy Borowczak.
Już mieliśmy ponad tysiąc ludzi. To rosło tak, że już nie widzieliśmy końca pochodu. Co kawałek właziłem gdzieś na słup, żeby zobaczyć, gdzie koniec. Wtedy już byliśmy pewni, że się uda. Babcia opowiadała mi, że na czele strajku stanął Lech Wałęsa, który dziesięć lat później został prezydentem Polski.
Lech Wałęsa tak wspominał ten dzień.
Na strajk zjechałem tramwajem. Usłyszałem syreny jeszcze w domu. Wiedziałem, że tam się zaczęło. Przy drugiej bramie już się kotłowało, ale straż uważnie sprawdzała przepustki, a ja od lat nie miałem wstępu na stocznię. Skręciłem na prawo w stronę pierwszej bramy i tam między dwiema bramami koło szkoły jest gdzieś z boku taka uliczka. Tam zaszedłem i przeskoczyłem przez mur. I wywalczono podwyżki?
Kiedy Lech Wałęsa podpisał już porozumienie i ogłosił koniec strajku, motornicza tramwaju Henryka Krzywonos wraz z Aliną Pieńkowską, Anną Walentynowicz i Ewą Osowską zaczęła zatrzymywać na bramach robotników opuszczających stocznię. Dzień wcześniej Henryka Krzywonos rozpoczęła strajk tramwajarzy, zatrzymując pojazd na torach. Dzięki tym właśnie kobietom stoczniowcy postanowili protestować dalej. Chcieli pokazać, że są razem ze swoimi kolegami z innych zakładów pracy w całej Polsce.
Na terenie stoczni powstał Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, który spisał na tablicy listę dwudziestu jeden trudnych spraw, które, jak uważali, powinno się rozwiązać i wywiesili ją na bramie Stoczni Gdańskiej.
I czy ich postulaty zostały spełnione?
Strajkujących popierali ludzie niemal w całej Polsce, a na terenie stoczni zaczęli się pojawiać zagraniczni reporterzy, którzy informowali świat o wydarzeniach w naszym kraju.
Partia chyba nie była zadowolona z tego rozgłosu.
Rządzący byli zaskoczeni, że tak wielu ludzi zaczęło protestować. W stoczni rozpoczęły się negocjacje ze strajkującymi robotnikami.
I strajkujący wygrali?
trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zostało podpisane porozumienie, a postulaty strajkujących spełnione.
A co zadecydowało o sukcesie strajkujących?
Strajk był powszechny, a strajkujący robotnicy byli niezwykle solidarni i zdeterminowani. Duże znaczenie miało i to, że nie byli sami. Wspierało ich liczne grono wykształconych osób, które im doradzały. Między innymi Tadeusz Mazowiecki, Bronisław Geremek, Lech Kaczyński i Karol Modzelewski. Tak tę chwilę wspomina Alina Pieńkowska. Na zewnątrz prezentowaliśmy stanowisko uzgodnione wspólnie pomiędzy robotnikami, intelektualistami i działaczami opozycji, czyli właśnie Solidarność. Szanowanie siebie nawzajem spowodowało, że władza nie mogła nami manipulować poprzez nastawianie jednych przeciw drugim. Taka postawa pomogła nam wygrać ten strajk.
W mojej szkole istnieje samorząd uczniowski i my również staramy się wszystko wspólnie uzgadniać.
Ten wielki strajk w Stoczni Gdańskiej dał początek ruchowi o nazwie Solidarność, który bronił praw i wolności każdego z nas. Należało do niego prawie dziesięć milionów ludzi.
I odtąd zapanowała wolność, a ludzie przestali się bać?
Ludzie czuli się rzeczywiście wolni, ale dane im to było tylko przez piętnaście miesięcy, aż do ogłoszenia stanu wojennego w grudniu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Władze przestraszyły się poparcia, jakiego obywatele udzielili powstającej Solidarności, bo bały się, że ludzie przestaną ich słuchać. Postanowiły zatem, że zniszczą Solidarność. Ludziom żyło się coraz trudniej, w sklepach nie było już prawie nic. Rządzący tłumaczyli, że trzeba w Polsce wprowadzić stan wojenny, żeby w sklepach było więcej towarów i ludzie dostali większe pensje.
Moja mama opowiadała mi, że kiedy rankiem trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku włączyła telewizor i zamiast ulubionego przez nią programu dla dzieci Teleranek na ekranie telewizora pojawił się generał Wojciech Jaruzelski, który ogłosił wprowadzenie stanu wojennego. Mama przestraszyła się jeszcze bardziej, kiedy na ulicach pojawiły się czołgi i żołnierze.
Poczułam to samo, co twoja mama.
Pamiętałam drugą wojnę światową i ten strach powrócił do mnie. Tysiące obywateli za sprzeciw wobec władzy zostało zamkniętych w więzieniach, a strajki i manifestacje, które wybuchały w całym kraju, rozpędzała uzbrojona milicja, a zwłaszcza specjalnie wyszkolone i wyposażone jednostki ZOMO. Wprowadzenie stanu wojennego tak wspominała działaczka opozycji Ludwika Wujec, która o stanie wojennym dowiedziała się podczas pobytu u swoich przyjaciół.
Rano obudziła mnie gospodyni, słuchaj, słuchaj, bo włączyła telewizor, a tam nasz generał mówił, co trzeba. No więc ja, po prostu mnie wyobraźnia taka, że świat się skończył, że tam całą krajówkę wyaresztowali oczywiście, że już nikogo z przyjaciół nie ma. Co robić? Nic. I dzwonek do drzwi, a w drzwiach moja mama z moim synkiem. I mój synek mówi, czy jest to moja mama? No. I wszystko mi powiedział. Powiedział mi, no, no ja już wiedziałam oczywiście, że jest stan wojenny.
Pani Ludwika nie została aresztowana.
Aresztowano ją tego samego dnia wieczorem.
Przyszli panowie mnie zabrać, chyba jednak z niedzieli na poniedziałek, bo były u mnie jeszcze trzy koleżanki. Rozmawiałyśmy, dzieliłyśmy się informacjami, zastanawiałyśmy się trochę, co robić. Przyszli panowie, żeby mnie zabrać i wtedy Pawełek udał, że ma gorączkę, a może miał z wrażenia. No w każdym razie dał ten, mamo, zobacz, mam gorączkę, bo myślał, że oni mnie zostawią przy chorym dziecku. A oni się tym specjalnie nie przejęli i mnie zabrali, niezwykle uprzejmie, ale zabrali i tylko musiałam napisać, z kim zostawiam dziecko. No to napisałam, że z mamą, a ta noc u sąsiadki, żeby już mamy nie budzić. Jak wychodziłam, to Pawełek mi dał na drogę maskotkę, którą dostał w szkole na Mikołajki i pojechaliśmy.
Ja bym się chyba bał wyjść wtedy z domu, zwłaszcza po zmroku.
Wieczorami nie można było swobodnie opuszczać domu, ponieważ władza wprowadziła godzinę milicyjną.
Co to takiego godzina milicyjna?
Między godziną dwudziestą drugą a szóstą rano nie można było wychodzić z domu i poruszać się po ulicach.
Pewnie wprowadzono ją dlatego, żeby ludzie nie działali w konspiracji.
Władza nie była w stanie temu zapobiec. Ludzie przestali czytać prasę i oglądać telewizję. W czasie dziennika telewizyjnego o godzinie dziewiętnastej trzydzieści demonstracyjnie wychodzili na wieczorne spacery. Na murach pojawiały się napisy i rysunki przeciwne władzy. Ludzie zbierali się w domach oraz kościołach, gdzie powstawały komitety pomagające osobom uwięzionym i ich rodzinom.
A, a jak się porozumiewano? Czy działały telefony?
Nie, nie było wtedy telefonów komórkowych, a w pierwszych miesiącach po wprowadzeniu stanu wojennego telefony w ogóle nie działały.
Ponadto musisz wiedzieć, że w tamtych czasach nie każdy w domu miał telefon i przede wszystkim korzystano z budek telefonicznych. Dodatkowo w stanie wojennym rozmowy telefoniczne były podsłuchiwane przez urzędników, którzy wiedzieli, kto z kim i o czym rozmawia. Nawet tego nie ukrywano. Każda rozmowa telefoniczna zaczynała się od komunikatu: Rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana.
Kiedy moja babcia dzwoni do urzędu, w telefonie odzywa się głos, który mówi, że rozmowa będzie nagrywana.
Dziś wiele rozmów jest nagrywanych, żeby usługi, które oferuje bank albo firma, były lepsze. W stanie wojennym rozmowy były podsłuchiwane w zupełnie innym celu. Podsłuchy znajdowały się nie tylko w telefonach, ale nierzadko także w mieszkaniach. Zakładano je tam bez wiedzy właściciela, żeby dowiedzieć się, o czym rozmawia z rodziną lub przyjaciółmi.
Skoro podsłuchiwano, to pewnie ludzie częściej do siebie pisali.
Nie było e-maili. Pisano listy odręcznie, wkładano do koperty, naklejano znaczek i wysyłano pocztą, ale te listy również kontrolowano i stawiano na nich specjalny stempel cenzurowano.
To chyba nic miłego być ciągle podsłuchiwanym i kontrolowanym.
Ludzie marzyli o wolności, ale żyło im się coraz trudniej i powoli przestawali wierzyć, że coś może się zmienić. Coraz więcej czasu zajmowało im stanie w kolejkach i zdobywanie podstawowych produktów.
Babcia opowiadała mi, że na półkach w sklepach oprócz octu były jedynie podstawowe produkty jak kasza czy ryż.
Sytuacja gospodarcza w kraju była coraz gorsza. Brakowało jedzenia, ubrań, wszystkiego, czego potrzeba do zwykłego codziennego życia, więc władze zdecydowały, że jedna osoba może kupić na kartki w ciągu jednego miesiąca między innymi dwa kilogramy cukru, dwa i pół kilograma mięsa, dwie kostki margaryny lub masła, sto gramów produktów czekoladopodobnych, dwieście pięćdziesiąt gramów cukierków. Były nawet specjalne przydziały zeszytów szkolnych, które można było otrzymywać po oddaniu makulatury.
Co to takiego wyrób czekoladopodobny? Podobny do czekolady?
Ponieważ brakowało kakao, masła albo cukru, na to w fabrykach słodyczy zamiast prawdziwej czekolady robiono różne podróbki, które miały wyglądać i smakować jak czekolada, ale no, nie było to smaczne.
Nie ma na tej liście warzyw i owoców.
Warzywa i owoce nie były sprzedawane na kartki, bo dostarczali je rolnicy, a nie państwo. Ponadto warzywa i owoce uprawiano w przydomowych ogródkach lub ogródkach działkowych. Ale o pomarańczach czy bananach większość dzieci mogła wówczas tylko pomarzyć.
Babcia opowiadała mi, że w sklepach brakowało nawet papieru toaletowego.
O tak, zdobycie papieru toaletowego to był prawdziwy wyczyn. Tak swoją wyprawę po papier toaletowy opisała w swoim dzienniku Teresa Konarska.
Dziś rano wyruszyłyśmy z panią Płużyńską do Jeziornej, gdzie była fabryka produkująca papier toaletowy w celu ewentualnego zdobycia papieru toaletowego. Ze względu na istnienie tutaj fabryki papieru, yy, czasami można go tu właśnie było zdobyć. Zakupiłyśmy całą torbę. No, na sztuki nie sprzedają. sześćdziesiąt cztery rolki za tysiąc sześćset złotych. Wysupłałyśmy całe nasze fundusze i stałyśmy się szczęśliwymi posiadaczkami torby pełnej tego rarytasu.
Brzmi jak prawdziwa opowieść przygodowa. Historie, o których mi opowiadasz, niewiele różnią się od tych, które babcia pamięta z czasów wojny. Czy w czasie komunizmu też istniało państwo podziemne?
Tak, ale nie takie jak w czasie drugiej wojny światowej. Działacze Solidarności, których nie zamknięto w więzieniach, ukrywali się, tworząc Solidarność w podziemiu. Drukowano tam i kolportowano nielegalne ulotki, a na murach pojawiały się antyrządowe hasła. Dla przebywających w więzieniach organizowano pomoc prawną i materialną, a przede wszystkim podtrzymywano ich na duchu. Wiele osób nie wytrzymywało i wyjeżdżało z Polski. Stan wojenny zakończył się dopiero w lipcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
I wypuszczono z więzień działaczy Solidarności?
Część więźniów tymczasowo zatrzymanych wypuszczono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku władze zadecydowały o wypuszczeniu na wolność więźniów politycznych. A Lech Wałęsa powołał tymczasową Radę N S Z Z Solidarność. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku rząd wprowadził kolejne podwyżki cen, co między innymi doprowadziło do dwóch fal strajków wiosną i latem tego roku. Sytuacja była tak trudna, że w maju rząd wyraził zgodę na rozpoczęcie rozmów z przywódcą Solidarności, Lechem Wałęsą. Jesienią zaczęto prowadzić tajne rozmowy na temat obrad przy okrągłym stole. Trwało to tak długo, bo część komunistów była temu przeciwna. Na szczęście zwyciężyła ta grupa, która była nastawiona pokojowo i skłonna do podjęcia rozmów z opozycją.
Na początku tej historii powiedziałaś mi, że Polacy wywalczyli wolność bez użycia broni, drogą pokojową.
Sytuacja była tak trudna, że w końcu obie strony zaczęły ze sobą rozmawiać, aby wspólnie się zastanowić nad tym, jak w najlepszy sposób można zakończyć ten kryzys.
Babcia mówiła mi, że rozmawiano przy okrągłym stole. Powiedz mi, historyjko, czy to ten sam stół, przy którym zasiadali rycerze okrągłego stołu?
Widzę, że świetnie znasz legendę. A czy wiesz, dlaczego w tej legendzie rycerze króla Artura zasiadali właśnie przy okrągłym stole?
Król Artur uważał, że wszyscy są sobie równi i dlatego w czasie jego panowania wszyscy zasiadali przy okrągłym stole.
Stół, przy którym zasiadała strona rządowa i przedstawiciele opozycji, został wykonany na specjalne zamówienie. Podobnie jak za czasów króla Artura, stół był okrągły, żeby wszyscy mieli równie ważne miejsca, by móc w zgodzie rozwiązać wszelkie spory.
I jak długo trwały te rozmowy?
Rozmowy władz i przedstawicieli Solidarności rozpoczęły się szóstego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Pałacu Namiestnikowskim, obecnie siedzibie prezydenta Rzeczypospolitej, i trwały do piątego kwietnia. Tak relacjonował to spotkanie dziennikarz Krzysztof Czabański.
Delegacja Solidarności przyszła do pałacu piechotą z pobliskiej Karowej, gdzie mieści się nasze biuro organizacyjne. Przed pałacem stał kilkutysięczny tłum ludzi, obserwując, jak kolejne delegacje i notable podjeżdżają luksusowymi limuzynami. Ludzie sądzili zresztą, że Lechu już jest w środku. Czekali, że może pokaże się w oknie. A tu niespodziewanie tup tup patrzą, Lechu i inni zasuwają <laughs> chodnikiem. Wrzawa, oklaski, nader wrogie okrzyki dla władzy. Świetne wejście. Chyba jeszcze nigdy nie widziałem tak dużego stołu. Ciekaw jestem, czy udało się wszystkim porozumieć?
Lech Wałęsa w przemówieniu zamykającym obrady Okrągłego Stołu w dniu piątego kwietnia powiedział:
Dziewięć tygodni rozmów o najważniejszych sprawach naszej ojczyzny pozwoliło nam dojść do przekonania, że w sytuacji, w której się znajdujemy, nie ma już mowy o handlu między różnymi stronami, ale tylko o wielkim ryzyku, które ponoszą wszyscy, którzy czują się odpowiedzialni za Polskę. Albo potrafimy jako naród budować w sposób pokojowy Polskę, albo utoniemy w wojnie domowej, w której nie będzie zwycięzców. I odtąd Polacy byli wolni?
Jednym z najważniejszych ustaleń obrad Okrągłego Stołu była zapowiedź przeprowadzenia częściowo wolnych wyborów.
A co to znaczy, że, że częściowo?
W Sejmie większość miejsc zarezerwowali sobie komuniści. Na każdych trzech polityków przypadało dwóch przedstawicieli dotychczasowej władzy. Powstał Senat, czyli druga obok Sejmu izba parlamentu. Wybory do Senatu były całkowicie wolne i demokratyczne.
Dzieci też mogły zagłosować?
Podobnie jak dziś trzeba było mieć ukończone osiemnaście lat, ale dzieci pomagały w przygotowywaniu kampanii wyborczej. Tomasz Jastrun wspomina.
Mój syn, jeszcze uczeń szkoły podstawowej, z kolegami z klasy i podwórka wziął niezwykle czynny udział w wyborach. Najbardziej pasjonujące dla dzieci było oczywiście rozwieszanie plakatów.
U mojej babci w domu wisi plakat wyborczy z kowbojem niosącym kartę do głosowania. Bardzo lubię ten plakat.
Warszawiacy mieli pełne ręce roboty. W nocy, tuż przed wyborami na Plac Konstytucji, gdzie w kawiarni Niespodzianka mieścił się sztab wyborczy Solidarności, przyjechał transport plakatów z Włoch. Dziesięć tysięcy wizerunków Gary'ego Coopera niosącego w ręku kartę do głosowania.
Wynik wyborów był dla władz zaskoczeniem?
Sukces Solidarności był ogromny i nikt się go nie spodziewał. Do sztabu wyborczego w kawiarni Niespodzianka spływały gratulacje z całego świata, a na Placu Konstytucji trwało święto wolności. Pamiętam, że po wyborach znana aktorka Joanna Szczepkowska powiedziała w telewizji: Proszę Państwa, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Dlatego właśnie czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był dla ciebie jednym z najszczęśliwszych dni w życiu.
Tak, bo pokazaliśmy sobie, a także światu, że można bez rozlewu krwi i niepotrzebnych kłótni dokonać wspólnie ważnych zmian, które sprawiają, że nasz świat staje się lepszy. Latem w wyniku wyborów powołano pierwszy w bloku radzieckim niekomunistyczny rząd z Tadeuszem Mazowieckim na czele. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Polska powróciła do tradycyjnego przedwojennego polskiego godła – orła z koroną i do dawnej nazwy Rzeczpospolita Polska.